Czy Warhammer Plus to must have dla fanów Warhammera, czy raczej drogi dodatek, który można spokojnie pominąć? Na to pytanie spróbuję odpowiedzieć w dzisiejszym materiale, także nie przedłużam i zaczynamy. Warhammer Plus to oficjalna usługa subskrypcyjna stworzona przez Games Workshop. Można ją porównać do połączenia Netflixa, biblioteki lore i platformy hobbystycznej, ale tylko i wyłącznie dla fanów Warhammera. Usługa obejmuje zarówno Warhammera 40 000, jak i Age of Sigmar. Subskrypcja jest w modelu miesięcznym albo rocznym. I zacznijmy od tego, co Warhammer Plus tak naprawdę nam oferuje, a przede wszystkim oferuje nam animacje. Są to przeróżnego rodzaju treści ze świata Warhammera, ale niestety jeśli chodzi o jakość, są bardzo nierówne. Znajdziemy świetne produkcje, ale znajdziemy też takie, które przypominają bardziej produkcje fanowskie i są niedopracowane i możemy być trochę rozczarowani. Dla fanów tego świata i dla fanów Warhammera, no każda animacja związana z Space Marines będzie satysfakcjonująca i będzie ciekawa do obejrzenia, ale niekoniecznie dla osób, które nie są zainteresowane tym światem, mogą być lekko rozczarowane tym, co zobaczą. Ja mam jakieś swoje ulubione serie, które oglądam, na przykład Paranexus bodajże, Angels of Death, to też jest bardzo fajna animacja, ale są też takie, które no, po prostu nie wyglądają i ta jakość jest po prostu bardzo nierówna. Na platformie znajdziemy również Battle Reports, które są przygotowane i zrealizowane bardzo profesjonalnie przez całą ekipę Games Workshop, ale jeśli szukacie tego typu treści, no to znajdziecie tego całą masę na YouTubie. Są świetne kanały, które są duże, które tak samo profesjonalnie przygotowują swoje treści, a nieraz są przygotowane bardziej szczegółowo i okraszone są jakimiś dodatkowymi efektami, animacjami i mają bardzo fajnych, charyzmatycznych prowadzących, także zachęcam. Ja mam swoje ulubione kanały, jeśli chodzi o tego typu treści, to jest Play on Top Tabletop i Tabletop Tactics. Akurat te dwa kanały robią świetne Battle Reports, więc jeśli jesteście ciekawi, to mają do zaoferowania masę różnych serii. Jedną z serii, którą ja lubię, to jest Warhammer 40 000 w 40 minut i tam mamy po prostu całą grę w 40 minutach już zmontowaną profesjonalnie, zrealizowaną przez całą ekipę danego kanału. Także te treści nie odbiegają od tego, co oferuje nam Warhammer TV. Warhammer Plus, tak? Warhammer TV Plus, Warhammer Plus. Osoby, które lubią lora i lubią się w niego zagłębiać, znajdą tam masę treści. Naprawdę materiałów jest sporo i dodatkowo jest tam archiwum White Dwarf. Jest to magazyn, który pojawia się co jakiś czas, bodajże co miesiąc, jeśli się nie mylę, poprawcie mnie w komentarzach. I znajdziemy go w formie online, w formie PDF-a. Mamy dostęp do wszystkich magazynów, które pojawiły się do tej pory, więc jest to na pewno plus dla osób, które lubią dużo czytać i lubią tego typu materiały. Ja jednak wolę te materiały, które przygotowywane są nie tylko przez polskich youtuberów ze świata Warhammera 40 000, ale również tych zagranicznych. Tak samo fajnie opowiadają i tak samo fajnie są przygotowane, jak te, które znajdziecie na platformie Warhammer Plus. Moim zdaniem. Osoby, które regularnie grają w Warhammera, dostaną dodatkowo dostęp do aplikacji, w której możemy budować swoje armie i mamy wszystkie zasady w jednym miejscu. Więc jeśli regularnie gracie i chcecie mieć wszystko w telefonie, no to jak najbardziej wszystko wtedy będzie dostępne w tej aplikacji. No i jest to w ramach tej subskrypcji, no ale jest to zdecydowanie dla osób, które regularnie grają, korzystają i faktycznie budują tę armię zgodnie z zasadami i z tym wszystkim, co tam trzeba. Także wygląda to bardzo fajnie. Dodatkowym plusem subskrypcji rocznej jest figurka. Tak, jeśli subskrybujecie przez cały rok, dostajecie figurkę, więc dla tych osób, które zbierają i szukają nowych modeli, no to jest to gratka i jest to dodatkowy atut, żeby z tej subskrypcji skorzystać, no bo wtedy mamy powiększoną swoją kolekcję. I teraz pytanie, ile to kosztuje i czy faktycznie dla wszystkich się opłaca? No nie jest to symboliczne 10 zł, wiadomo, ale dla osób, które nie grają regularnie, nie oglądają animacji, niekoniecznie będzie to kwota, którą będą chciały wydać. Więc jeśli pobieracie treści za darmo, oglądacie treści w internecie, na YouTubie, korzystacie ze wszystkich zasad, które też są dostępne online, a niekoniecznie chcecie mieć je w aplikacji, nie oglądacie, tak jak już wspomniałem, animacji, no to jest to taki wydatek chyba bez sensu. Moim zdaniem subskrypcja ma sens dla osób, które są wielkimi fanami lora, lubią oficjalne animacje, niezależnie od ich poziomu produkcji, grają regularnie w 40 lub AOS-a, kolekcjonują figurki i chcą mieć wszystko w jednym miejscu. Wtedy subskrypcja może być wygodna, no i faktycznie dla takich osób może być przyjemna. Moim zdaniem, jeśli jesteś osobą początkującą, Warhammer Plus nie ma sensu. Jeśli oglądasz głównie treści na YouTubie, interesuje Cię wyłącznie tylko granie w gry komputerowe, nie grasz regularnie w bitewniaka, a dodatkowo liczysz na Netflixa z Warhammerem, no to możesz się rozczarować, tak jak już wspomniałem. Także moim zdaniem lepiej te pieniądze wydać na farby, na figurki, niż pakować się w Warhammer Plus, no bo nie będziecie zadowoleni, a wręcz moim zdaniem niektórzy będą bardzo rozczarowani. Także czy warto wykupić Warhammera Plus? Moim zdaniem odpowiedź brzmi: to zależy. To zależy, jak bardzo jesteś zainteresowany Warhammerem, jak bardzo jesteś zaangażowany w ten świat i ile tego typu treści pochłaniasz. Jeśli są osoby początkujące, tak jak wspomniałem, lepiej tą kasę przeznaczyć na coś innego i później zastanowić się dopiero nad wejściem do Warhammera Plus, żeby zgłębić tego rodzaju treści. A raczej na początku bym odpuścił, no ale jeśli jesteście mega fanami i już obejrzeliście wszystko i naprawdę potrzebujecie czegoś ciekawego i żeby coś Wam tam w trakcie malowania chodziło, ktoś do Was coś tam mówił, opowiadał, no to jak najbardziej znajdziecie tam również dla siebie fajne materiały. Ta figurka jest zachęcająca, jest archiwum White Dwarf, które jest zachęcające, do którego macie dostęp, więc nie musicie tych magazynów kupować. Można je przeczytać, wykupić subskrypcję na miesiąc na przykład i obejrzeć wszystkie treści i zrezygnować. Także napiszcie mi w komentarzach, czy wy korzystacie z Warhammer Plus, czy jakie są wasze wrażenia, jakie macie ulubione serie, animacje. Ja tak jak mówiłem, najbardziej mi się podobało Paranexus. Czekam na Astartes 2, która ma się pojawić w tym roku. No ale tak jak mówię, moim zdaniem to, czy warto wykupić Warhammera Plus, zależy od tego, jak bardzo jesteście zaangażowani. Osobom początkującym raczej bym doradzał, żebyście zainwestowali w tą kasę w farby i figurki, a dopiero później interesowali się tymi dodatkowymi usługami subskrypcyjnymi, no bo po prostu szkoda kasy. Ale to jest tylko i wyłącznie moja opinia i zachęcam do komentarzy. Także ja nazywam się Michał i zapraszam Was do świata Warhammera 40 000, w którym jest tylko wojna.